Dzień dobry wszystkim, witam się z Wami z mojej kuchni. Dzisiaj będzie na śniadanie mega prosta rzecz. Będzie to czekoladowa owsianka, taka troszkę waniliowa ze skyrem waniliowym, z dodatkiem banana, dżemu. Ja mam tutaj akurat jakiś z owoców czerwonych, migdały. No i to całość ja sobie to wydrukowałam, będzie miało 513 kalorii, 25 gramów białka, 85 gramów węglowodanów i 10 gramów tłuszczu i będzie to mój posiłek przedtreningowy. Będzie to mega prosta owsianka, polecam każdemu przygotować sobie, bo jest ona ekspresowa, czyli takie jak lubię na rano, na poranek, dlatego zapraszam do ekspresowego przygotowania tej owsianki. Jeszcze tylko się pochwalę, że kupiłam sobie mega ładne miseczki, takie do bowli. Chciałam drewniane, ale nie było i dzisiaj przygotuję sobie owsiankę w takiej miseczce nowej. Ona jest co prawda duża, ale to nic. Także zaraz zaleję tutaj gorącą wodą płatki, odstawię do napęcznienia, dodam skyra, kakao, wymieszam, dodam dżem, plasterki banana, migdały i gotowe. Dodałam tutaj 100 gramów skyra, chcę dodać jeszcze 50 tutaj obok.
Tak się prezentuje moja owsianka. Mamy tu waniliowo-czekoladową owsiankę, migdały jako źródło tłuszczu, tu mamy węglowodany, białko, dalej węglowodany. I to będzie moja miska przedtreningowa. Wygląda pysznie, także idę zrobić fotę i biorę się za jedzenie. Dzisiaj na obiad przygotujemy coś pysznego. Widzicie tutaj bardzo dużo składników, ale przepis jest mega prosty. Będzie to Buddha Bowl, taki wegetariański z tofu. Ja to będę piekła w piekarniku razem z ciecierzycą przyprawioną w przyprawach. Będą warzywa rzodkiewka, tarta marchewka, będzie rukola, grillowana cukinia. I to będzie z dodatkiem brązowego ryżu, który już mi się gotuje i będzie to polane sosem na bazie masła orzechowego i cytryny oraz sosu sojowego. Będzie to mega pyszne i takie kolorowe, bardzo takie bogato odżywcze, także zapraszam do gotowania. Dodaję 120 gramów ciecierzycy, bo robię na dwie porcje. W przypadku jednej porcji będzie to około 60 gramów. I teraz całość przyprawiamy ulubionymi przyprawami. U mnie będzie to papryka wędzona. Tu mam przygotowaną blaszkę do pieczenia i na tym rozkładam ciecierzycę wraz z tofu i będę to piekła około 20 minut w 180 stopniach. Rozłożę to równomiernie, żeby było oddzielone od siebie. Już mam nagrzany piekarnik, dlatego już mogę wkładać to. Tutaj mam startą marchewkę i teraz będę kroiła na plasterki cukinię i następnie zgrilluję ją na patelni grillowej. I do tego jeszcze rzodkiewki, które też pokroję w plasterki.
Robimy sosik, do tego będzie 30 gramów masła orzechowego, to będzie na dwie porcje. Dam troszkę oliwy, około 10 ml i 20 ml wody. Tak wygląda nasz sosik orzechowy. Można to przyprawić pieprzem i solą. Dno wykładamy rukolą i następnie wykładamy stopniowo po takimi kupeczkami. Tu mam już wcześniej ugotowany brązowy ryż. Kolejno dodajemy marchewkę, rzodkiewki. Tutaj mamy grillowane cukinie. Tutaj mam upieczoną ciecierzycę z tofu. Mega uwielbiam taką pieczoną ciecierzycę. Ona smakuje trochę jak chipsy. I to już jest mój ostatni element. Jest to taki dodatek białkowy do mojego bowlu, naszych bowli. Prezentuje się to mega ładnie i tak kolorowo. I do tego jeszcze został mi na sam koniec sos. Tak się prezentują bowle. Wyglądają mega pysznie. Tutaj mam sosik, a zaraz go dodam osobno. I tutaj mamy marchewkę, rzodkiewkę, grillowaną cukinię, tofu z ciecierzycą, brązowy ryż, no i na spodzie mamy rukolę. Na dzisiejszą kolację przygotuję pastę z soczewicy. Tutaj mam soczewicę czerwoną, zużyję tutaj końcówka mi została, z czosnkiem, z pieczoną papryką, którą upiekę na papierze do pieczenia, prażonymi pestkami dyni, miał być słonecznik, ale mi się skończył. I tą soczewicę ugotuję na wodzie. Do przepisu użyję 100 gramów soczewicy, całą paprykę, jeden ząbek czosnku, 20 gramów pestek dyni i do tego będzie 200 ml wody i przygotuję to i podam z rukolą i z pomidorkami koktajlowymi. Także zaczynamy od ugotowania soczewicy.
I teraz całość gotujemy. Tutaj odstawiam i biorę się za robienie papryki, czyli paprykę przekroję i upiekę na papierze do pieczenia. Paprykę kładziemy na papierze do pieczenia i pieczemy w 180 stopniach przez około 20 minut. Zobaczę, jaka będzie, bo ona jest dość gruba. Wybaczcie za papier, ale to jestem po ciecierzycy i tofu, także nic się tutaj akurat nie stanie. I wkładam to do piekarnika i będę piekła i w międzyczasie będę pilnowała soczewicy. No ta pasta wyszła sztosik, jeszcze troszkę ją dosoliłam i dopieprzyłam. I ja ją teraz przełożę do naczynka i włożę do lodówki, ona wtedy się zrobi taka bardziej gęsta i zobaczycie potem. Teraz mam taką, no dość rzadką na kanapki, to tak średnio by się sprawdziło, ale wiem, że włożę to do lodówki i zrobi się taka fajna pasta kanapkowa, także widzimy, zrobiłam ją wcześniej, także widzimy się na kolacji, gdzie już przygotuję kanapeczki, ale pasta jest w smaku sztosik. Tak się prezentuje pasta. Tutaj mam drugie naczynko, bo mi się nie zmieściło. No i teraz wrzucę to do lodówki i później przygotuję kanapki. Tak wygląda pasta. Oj, rzeczywiście zastygła. Tu mam kanapki, zaraz przygotuję z tego kanapki z pomidorkami. Mamy tutaj właśnie kanapki z pastą z soczewicy, z rukolą i z pomidorkami.